Dalekie wybrzeża ciszy zaczynają się tuż za progiem. Nie przefruniesz tamtędy jak ptak. Musisz stanąć i patrzeć coraz głębiej i głębiej, aż nie zdołasz już odchylić duszy od dna. Tam już spojrzeń żadna zieleń nie nasyci. Nie powrócą oczy uwięzione. Myślałeś, że cię życie ukryje przed tamtym życiem? W głębiny przechylonym? Z nurtu tego to wiedz, że nie ma powrotu. Objęty tajemniczym pięknem wieczności, trwać i trwać, nie przerywać odlotów, cieniom tylko trwać, coraz jaśniej i prościej. Tymczasem wciąż ustępujesz przed kimś, co stamtąd nadchodzi, zamykając za sobą cicho drzwi izdebki maleńkiej, a idąc krok łagodzi. I tą ciszą trafia najgłębiej. To przyjaciel. Ciągle wracasz pamięcią do tego poranka zimą. Tyle lat już wierzyłeś, wiedziałeś na pewno, a jednak nie możesz wyjść z podziwu. Pochylony nad lampą, w snopie światła wysoko związanym, nie podnosząc swej twarzy, bo po co? I już nie wiesz, czy tam, tam daleko widziany, czy tu w głębi zamkniętych oczu. Jest tam. A tutaj nie ma nic prócz drżenia, oprócz słów odszukanych z nicości. Ach, zostaje ci jeszcze cząstka tego zdziwienia, które będzie całą treścią wieczności. Póki morze przyjmuje w swe otwarte źrenice pod postacią falujących kół, zdaje ci się, że utonął w tobie wszystkie głębie i wszystkie granice, lecz już stopą dotknąłeś się fali, a tobie się zdawało, to morze we mnie mieszkało, taką ciszę rozlewając w koło taki chłód. Tonąć, tonąć, przechylić się, potem obsuwać się zwolna, nie wyczuwać w tym odpływie stopni, po których zbiega się drżąc, tylko dusza, dusza człowieka zanurzona w maleńkiej kropli, dusza porwana w prąd. Nie taki jest żywioł światła, kiedy morze cię szybko ukrywa i roztapia w milczącej głębi. Światło od fal powłóczystych prostopadłe blaski oderwie i zwolna kończy się morze, a jasność napływa. A wtedy zewsząd widoczny w zwierciadłach dalekich i bliskich widzisz swój cień. Jak się ukryjesz w tym świetle, za małość jest przeźroczysty, a jasność zewsząd tchnie. Wtedy patrz w siebie.
To przyjaciel, który jest jedną iskierką, a całą światłością. Ogarniając sobą tę iskrę, już nie dostrzegasz nic i nie czujesz, jaką jesteś objęty miłością. Miłość mi wszystko wyjaśniła. Miłość wszystko rozwiązała. Dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała. A że się stałem równiną dla cichego, otwartą przepływu, w którym nie ma nic z fali huczącej, nieopartej o tęczowe pnie, ale wiele jest z fali kojącej, która światło w głębinach odkrywa i tą światłością po liściach nieosrebrzonych tchnie. Więc w takiej ciszy, ukryty ja liść, oswobodzony od wiatru, już się nie troskam o żaden z upadających dni, gdy wiem, że wszystkie upadną. Ktoś się długo pochylał nade mną, cień nie ciążył na krawędziach brwi, jakby światło pełne zieleni, jakby zieleń, lecz bez odcieni, zieleń niewysłowiona, oparta na kroplach krwi. To nachylenie dobre, pełne chłodu zarazem i żaru, które się we mnie osuwa, a pozostanie nade mną, chociaż przemija opodal, lecz wtedy staje się wiarą i pełnią. To nachylenie dobre, pełne chłodu, zarazem żaru, taka milcząca wzajemność. Zamknięty w takim uścisku, jakby muśnięcie po twarzy, po którym zapada zdziwienie i cisza, cisza bez słowa, która nic nie pojmuje, niczego nie równoważy. W tej ciszy unoszę się nad sobą nachylenie Boga. Pan, gdy się w sercu przyjmie, jest jak kwiat spragniony ciepła słonecznego, więc przypłyń o światło z głębin niepojętego dnia i oprzyj się na mym brzegu. Płoń nie za blisko nieba i nie za daleko. Pamiętaj, serce to spojrzenie, w którym wieczność cała ciebie czeka. Schyl się serce, schyl się słońce przybrzeżne, zamglone w głębinach ucz nad kwiatem niedosiężnym, nad jedną z róż. Co to znaczy, że nie tyle dostrzegam, gdy nic nie widzę, kiedy już poza horyzont ostatni osunął się ptak. Kiedy fala w szkle go ukryła, opadłem jeszcze niżej, zanurzając się razem z ptakiem w nurcie chłodnego szkła. Im bardziej wzrok natężam, tym widzę mniej. I woda schylona nad słońcem, tym bliższe przynosi odbicie. Im dalszy od słońca oddzielają cień, im dalszy cień od słońca oddziela moje życie. Więc w mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga wstępującego na brzegi duszy. Zwolna słowom odbieram blask, spędzam myśli jak gromadę cieni, zwolna wszystko napełniam nicością, która czeka na dzień stworzenia. To dlatego, by otworzyć przestrzeń dla wyciągniętych Twych rąk, to dlatego, by przybliżyć wieczność, w którą byś tchnął.
Nienasycony jednym dniem stworzenia, coraz większej pożądam nicości, aby serce nakłonić do tchnienia Twojej miłości. Za tę chwilę pełną śmierci dziwnej, która w wieczność niezmierną opływa, za dotknięcie dalekiego żaru, w którym ogród głęboki omdlewa, zmieszały się chwila i wieczność. Kropla morze objęła, opada cisza słoneczna w głębinę tego zalewu. Czy życie jest falą podziwu? Falą wyższą niż śmierć? Dno ciszy, zatoka zalewu, samotna ludzka pierś. Stamtąd, żeglując w niebo, kiedy wychylisz się z łodzi, miesza się szczebiot dziecięcy i podziw. Aż dotąd doszedł Bóg i zatrzymał się krok od nicości, tak blisko naszych oczu. Zdawało się sercom otwartym, zdawało się sercom prostym, że zniknął w cieniu kłosów. A kiedy uczniowie łaknący łuskali ziarna pszenicy, jeszcze głębiej zanurzył się w łan. Uczcie się, proszę, najmilsi, ode mnie tego ukrycia. Ja, gdzie ukryłem się, trwam. Bóg spoczywał w sercu i wszechświat, lecz wszechświat gasł. Zwolna stawał się rozumu jego pieśnią najniższą z gwiazd. Opowiadam wam zdziwienie wielkie, heleńscy mistrze. Nie warto czuwać nad bytem, które wymyka się z rąk. Jest piękno rzeczywiste, utajone pod żywą krwią. Cząstka chleba rzeczywistsza niż wszechświat, pełniejsza bytu i słowa, pieśń jak morze zalewająca odmęt słońca. Wygnanie Boga. Synu, kiedy odejdziesz wzbierająca głębie odwieczna, w której wszystko ujrzałem. Ojcze, miłość oznacza konieczność wzbierania chwałą. Synu, spójrz. Niedaleko od twojej jasności jest kłosów dojrzałe pęcznienie. Przyjdzie dzień, gdy odejmą ci blask, kiedy jasność twą wydam ziemi. Ojcze, spójrz. Niedalekie od mojej miłości jest me spojrzenie, którym ogarniam odwiecznie ten dzień wzbierający zieleni. Ręce twoje odejmą z mych ramion, synu. Widzisz to unicestwienie. Twój blask, kiedy przyjdzie dzień, wydam kłosom pęczniejącej ziemi. Synu, kiedy odejdziesz miłości odwieczna, któż ogarnie cię nurtem najbliższym? Ojcze, opuszczam twoje wejrzenie wzbierające zalewem słonecznym. Obieram oczy ludzkie, obieram oczy ludzkie zalane światłem pszenicznym. Stać tak przed tobą i patrzeć tymi oczyma, w których zbiegają się drogi gwiazd, o oczy nieświadome tego, kto w was przebywa, odejmując sobie i gwiazdom niezmierny blask.
Więc powiedzieć jeszcze mniej, a jeszcze więcej wierzyć, powieki powoli zamykać przed światłem pełnym drżeń, potem wzrokiem odepchnąć przypływ gwiaździstych wybrzeży, nad którymi zawisa dzień. Często myślę o tym dniu widzenia, który pełen będzie zdziwienia nad tą prostotą, z której świat jest ujęty, w której przebywa nietknięty aż dotąd i dalej niż dotąd. A wtedy konieczność prosta coraz większą staje się tęsknotą za owym dniem, który wszystko obejmie niezmierną prostotą, miłosnym tchem. Zabierz mnie, mistrzu, do Efrem i pozwól tam z sobą pozostać, gdzie ciszy dalekie wybrzeża opadają na skrzydłach ptaków jak zieleń, jak fala bujna, niezmącona dotknięciem wiosła, jak koło szerokie na wodzie, niespłoszone cieniem przestrachu. Dzięki, żeś miejsce duszy tak daleko odsunął od zgiełku i w nim przebywasz przyjaźnie otoczony dziwnym ubóstwem. Niezmierny, ledwo celkę zajmujesz maleńką. Kochasz miejsca bezludne i puste, bo jesteś samą ciszą, wielkim milczeniem. Uwolnij mnie już od głosu, a przejmij tylko dreszczem twojego istnienia, dreszczem wiatru w dojrzałych kłosach.